Siema, siemaneczko, z tej strony Antix. Dzisiaj sobie pogramy w jakąś grę. Oczywiście, żeby mieć powiadomienia, zostawcie suba, lajka z dzwoneczkiem. Lajka nie trzeba, bo z lajkiem nie będzie powiadomień i tak trzeba dzwoneczek. Dzwoneczek jest ważniejszy. No i dobra. Roz do odcinka zaczniemy sobie. Hmm. Nie wiem z czego. O, z Grow a Garden zacznijmy. Z Safari. Safari! Dobra, to odpalam mój prywatny serwer i gramy. Nagram gdzieś tak dzisiaj już z dwa filmy dla was. To jest Aurora i Spooky Night był. Serio, akurat gdy weszłem, to już się tylko Aurora została. O, Halloween mamy. Blonde Jelly. Co to? Ja nigdy nie miałem tych seedów. Skull Fence! Cmentry! Co to jest? What? Nigdy takich rzeczy nie widziałem porąbanych. Polecam też innych youtuberów, a nie tylko mnie. No nie chcę, żeby... No, co się stało? O.
Hmm. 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 Dobra, już zaczynamy grać z powrotem. Miałem krótką przerwę, bo mama do mnie napisała. A więc zobaczmy sobie coś z Seed Shopem. Hmm. Nie wiem nawet, o czym mam do was gadać. Ale... A chwila, co to jest za statuetka? Hmm. Fajne. A i już wam od razu mówię na starcie. Zapraszam was do jakiegoś tam Steal a Brainrot czy Grow a Garden, bo jutro będzie update. I mam do was propozycję. Bardzo dobrą propozycję. Czy ktoś chce Iron Skin Chicken Zombie i Dragonfly'a za zwykłego Kitsune, nie Corrupted, tylko normal. Normal Kitsune, nie, nie Corrupted. Dragonfly robi mutację złotą i robi też, że jest pięćdziesiąt procent szans, że jak jest mutacja Shocket do zdobycia, to podlatuje co pięćdziesiąt sekund do owoca, czyli pięćdziesiąt coś i robi, i jest pięćdziesiąt procent tam tych szans, co, żeby zdobyć no. A Iron Chicken Zombie to daje mutację Zombie dwadzieścia procent jest na nią i jest trzydzieści, nie, dwadzieścia procent jest, że ukradnie komuś owoc przy robieniu mutacji Zombie Fed, a ona jest dokładnie co chyba dwadzieścia dziewięć minut i trochę czasu, nie wiem. Ale na pewno, no nie wiem w sumie, ja już nie wiem, co ja mam mówić. Fajny jest odcinek chyba, podoba wszystkim się, mam nadzieję.
A zobaczę sobie do shopa. Upgrades. Eggs. Nie mam żadnych. A no właśnie, nie patrzyłem do Daily Day. Wither Strawberry. Ale fajnie. Dobra, to mu mówiłem wam o moich ofertach. Iron Chicken Zombie i Shocked Dragonfly za Kitsune. E, jak ktoś ma Kitsune i chce się wytradować za to, bo to jest mega dobra oferta. Nie wiem, kto by ją, nie wiem, kto by ją odrzucił nawet. Bo Dragonfly daje mutację Gold, a ona jest bardzo mocna. No a Iron Chicken Zombie daje inną mutację jeszcze do tego. A więc no. A ja przełączam na mój główny ogród. Tu jest mój Great Pumpkin, który ma trzydzieści trzy biliony. Ja go nie sprzedaję, bo chcę zdobyć na nim wszystkie mutacje. Wszyściutkie. I powiem wam, czy Great Pumpkin się opłaca. Great Pumpkin daje trzysta tysięcy po kupieniu go, więc moim zdaniem się trochę opłaca. No, trzysta tysięcy daje, no, jak robi ten, jak go sprzedajecie, ale też przy owocu, który jest w takim terenie, jak tutaj to pokazuję, to ten owoc zamieni się w ghost mutację co pięć minut. Będzie miał mutację ghost taki. No. A tutaj jest mój taki mini miejsce do chillowania. Mam dwa garnki, moje propsy. Znaczy propsy, kurde, z Brookhaven mi się pomyliło coś. No i wezmę sobie pamiątkę.
E, sorry, że się tak długo nie odzywam, ale po prostu nie wiem, co mam do was mówić, tak jak już mówiłem. Nie stresuję się, nagrywając ten film, ale wy myślicie pewnie niektórzy, że ja, że ja się też stresuję. Nie, nie stresuję się. Po prostu nic nie mówię, bo nie wiem, co mam mówić i czasami zapominam, że nagrywam. Pierwszy odcinek będzie z Grow a Garden, a zaraz nagram drugą część, gdzie pokażę rzeczy, jakie mam w dziewięćdziesiąt dziewięć i Steal a Brainrot, a na końcu coś porobimy jeszcze. O, później wam pokażę moje klasy w Martwych Szynach. No, a więc... No. Hmm. A co ja miałem robić tutaj? O. Jezu, ja już zapominam nawet, co ja chciałem robić. O, mam pomysł. No i jakby co? No to jak skończę robić ten. Mm, e, co ja chciałem powiedzieć? Muszę sobie oglądać reklamę.
E, dobra. Musimy szybko dokończyć z Grow a Garden. Jak będzie, będzie już kolejny odcinek, czyli part dwa grania sobie, e, to po prostu na tym parcie drugim będziemy od razu w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. O Jezu. Ja cię kręcę. Dobra, to ja ten będę już kończył film i nagrywał drugi part. To widzimy się już dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Widzimy się w kolejnym filmie. O, oczywiście na niego wejście.